Bus pojechał, ale jesteśmy tutaj naprzeciwko mola. Centrum handlowego po polsku będzie. I moja mama pojechała akurat z tym, że ona bardzo chce pójść do tego centrum handlowego, dlatego że u nas w Naddniestrzu to nie ma sprawy, żeby nie ma szansy nawet, żeby zbudowali coś takiego. Ty kiedy ostatni raz była w Kiszyniowie?
Наверное, год назад.
Wow, ale wyremontowali nieźle. Jest czysto, wow. Kiszyniów się zmienia. Zobaczcie, co oni zrobili tutaj. Wam powiem, że jest super. Ale to chyba sponsorowane było przez Turków, mi się tak wydaje, bo tu jest dużo takich tureckich klimatów. No i wyobraźcie sobie, rok temu moja mama była ostatnio w Kiszyniowie i dla niej teraz pójść do centrum handlowego będzie coś ciekawego i nowego. Powiem wam tak, że fajna gra słów tutaj. Mołdowa. To jest bardzo fajna, śmieszna z jednej strony gra słów. Co my будем кушать?
Ой, что-то вкусное.
KFC?
KFC.
Przepraszam za mój stan, ale trochę dziwnie się czuję tak naprawdę, więc nie wiem, potrzebuję troszeczkę więcej snu, bo dzisiaj się obudziłem o 7 rano, ale będę miał czas, będę miał chwilę, żeby pospać w autobusie.
Нет.
Наелась?
О,
Нравится, да?
конечно. Ради этого надо было приехать в Кишинев. Ради KFC, да. <laughs>
Уехала бы в Польшу сама?
Первое, что я жду, чтобы поехать в Польшу на экскурсию.
No tak, dzięki widzom i dzięki zbiórce, którą kiedyś zrobiłem, ale niestety teraz czas pandemii, mam odłożone, żeby pokazać rodzicom. Mi się wydaje, że Gdańsk, Warszawę i chyba Kraków. Więc będzie podróż i będą filmiki oczywiście. Moja mama już była we Włoszech i pracowała, a ojciec nigdy nie wyjeżdżał do Polski. W ogóle nie wyjeżdżał dalej na zachód niż Lwów.
Жду румынский паспорт, конечно. Я и Roman. Тогда уже можно о чем-то думать.
Когда уже будет документ в кармане.
Конечно. Даже если бы работа была бы на 3 месяца какая-нибудь, так То можно было бы тоже попробовать.
<laughs> Więc jak coś, to moi rodzice teraz szukają pracy w Polsce. Wszyscy uciekają do Polski, to jest bardzo ciekawe. Ostatnim krokiem będzie zabrać wizę. Czyli zabrać paszport z wklejoną wizą. I już widzę kolejkę. O kurde. Zaraz będę stał tam w kolejce. I idę do dworca i wyjeżdżam przez Ukrainę. Tak właśnie wygląda moje ostatnie chwile. Moje ostatnie sekundy, minuty, godziny. Raczej godziny. W Mołdawii. Jesteśmy teraz na dworcu, a dworzec północny, Gara de Nord. I mam niezłą podróż, można powiedzieć. 1700 km. Będę jechał do Zielonej Góry. A tak jak mam czas do 22, to trzeba pójść i poszukać jakąś kawiarnię. Opowiem wam niesamowitą sytuację. Jest 20:30 minut i pan kierowca do mnie biegnie i mówi, a przyszedłem, kupiłem sobie bilet, pani tutaj sprzedała mnie na 22 i kierowca do mnie, przyszedłem przypadkiem tutaj o 20:30. Kierowca już do mnie biegnie, mówi, a ty jesteś tą niebieską walizką. Ja tak, tak ja. On tak, wiesz, że dzisiaj nie będzie busu o 22. I ja tak, nie. On tak, nie, nie będzie, to był ostatni. Mógłbym przegapić swojego busa, jakbym został troszeczkę więcej w kawiarni. Niesamowite. Uwielbiam Mołdawię. Pani mi sprzedaje bilet na 22, a dzisiaj nie ma 22, busa na 22. Co mogę powiedzieć? Życzę sobie powodzenia z tymi podróżami. Jestem teraz już sam, pożegnałem się z mamą. Zobaczymy, jak tam będzie granica wyglądała z Ukrainą. Bardzo się martwię. No cóż, jestem na Ukrainie. Idę od strony dworca autobusowego. Cała podróż mi zajęła tylko 5 godzin. Jest to godzina 4 rano. Na granicy. Miałem ubezpieczenie, ale tylko na strefę Schengen. Europejskie ubezpieczenie. Nie miałem ukraińskiego, jakiegoś specjalnego ubezpieczenia. I kierowca do mnie podchodzi i mówi, jak dasz 100 lejów, czyli 5 euro, zaraz się dogadamy z celnikiem. Jestem teraz na Ukrainie. Nie mogę sobie uwierzyć w to, że jestem na Ukrainie. Teraz przede mną podróż do Lwowa. Będę w Lwowie o 9 rano, jak wszystko się uda. I od Lwowa będę jechał do granicy. O kurde, nie, no to trzeba będzie iść długo. Chyba wezmę taksówkę.
Zobaczymy. Idę sobie właśnie sam po nocnemu miastu. Nikogo nie ma. I mam takie przemyślenie, że ile bym nie przyjechał kilometrów od waszej wschodniej granicy w prawo, to bym miał taki sam wygląd wszystkiego. Czyli miałbym Naddniestrze. Wsiadam w Kiszyniowie, wysiadam w Czernowcach i cały czas Naddniestrze. W Kiszyniowie jest Naddniestrze, w Czernowcach jest Naddniestrze. O, zobaczcie, 24/7. Wszędzie da się przemienić, wymienić. Właśnie jestem na dworcu kolejowym w Czernowcach. Przepraszam za tą maseczkę. Czekam na jeszcze godzinę. Pociąg do Lwowa. To będzie moja przedostatnia podróż. O 9 rano będę w Lwowie, o 11 będę, mam nadzieję, że będę na granicy. Jeszcze trochę Ukrainy. Tam jest bezdomna babcia. Mam nadzieję, że ona nie ukradnie mój telefon. Telefon jest na miejscu. Widzicie tam twarze ludzi i tam jest napisane Aleksander Malanciuk oddał swoje życie niepodległość Ukrainy. Jak to jest smutne, to jest młody chłopek. Smutny kraj. Uciekam stąd. Europa się zaczęło, nie spodziewając wcześniej niż myślałem. Wow, wygląda to nieźle. Przyjechałem do Lwowa, co mogę wam powiedzieć, bardzo fajnie wyremontowali ten dworzec, bo tego nie było wcześniej. Teraz jeszcze mam jedną przesiadkę, od razu ruszam do granicy. A jak ktoś z was będę chciał jechać w taki sposób jak ja, to trzeba pójść na prawo i złapać tam busa do granicy. O, sorry, nie do granicy, do stacji zachodniej.
Jeszcze się nie czuję, jakbym opuścił Naddniestrze, tylko że to Naddniestrze fajnie wygląda. Ale tak, to dużej różnicy nie ma. Zwłaszcza jeżeli chodzi o ludzi. Ludzie są bardzo, bardzo podobni. W całym Związku byłym Radzieckim. I to nie dotyczy Polski. Tam już dopiero zauważam jakiś taki kontrast. Moja ulubiona ostatnia stacja autobusowa przed wyjazdem do Polski. I stacja się nazywa Stacja Zachodnia. I jeden z tych busów jedzie za 60 grywien do granicy. Jeszcze potrzebuję kupić papierosy przed wyjazdem <laughs> do swoich znajomych. Na samej granicy już kupię.
То є одне, я маю.
Україно моя, батьків моїх земля, край прекрасний, чудовий землі, народився тут я і впізнав я Христа, Бог призначив прожить тут мені.
Dziękuję. No co? Ostatnia chwila na wschodzie. No i tyle. Możecie tylko pogratulować. Wyjeżdżam stąd w końcu. Mam przed sobą granicę ukraińską i granicę polską. Jest pusto. Była fajna podróż, taka 12-godzinowa chyba. Ale uwielbiam taką podróż. Zobaczyłem ostatni wschód i uciekam z ruskiego świata. Jak to jest fajnie, jak przyjeżdżasz do kraju i ci ludzie, którzy tam pracują na granicy, poznają ciebie. To jest niesamowite. To jest niesamowite. To jest niemożliwe, moim zdaniem. Pan sprawdził troszeczkę mój plecak, ale tak... Roman! <laughs> Ale już ten pan, który sprawdzał paszport, to już tam dzwonił, on coś tam jeszcze raz sprawdzał podwójnie. Ale jednak puścili. Witajcie Romana, fana Polszy w Polsce.
Jadę do Zielonej Góry. Jeszcze przede mną niezła podróż. Czy ja się martwiłem? Oczywiście. Kurde, cały czas się martwiłem. Ja jeszcze nie wierzę, że ja tutaj jestem w ogóle. A teraz pytanie, czy ty w tej Polsce jest tak ciepło? Czy ja po prostu jestem spocony, dlatego że się martwiłem na granicy, czy puszczą, czy nie? Dobra. Zaczynam swoją podróż. Na drugi koniec Polski. Jednak nie ma tutaj targu, bo tutaj zazwyczaj Ukraińcy coś tam sprzedają. Tak sobie pomyślałem, patrzę na tą Polskę. Jednak u was jest to samo, co u nas. No to dobra, to nie będę pokazywał wam Polskę. Już pewnie wiecie, że to jest najlepszy dworzec, który widziałem kiedykolwiek w swoim życiu. I zobaczcie, jak oni dają. W końcu jestem w świecie logicznym. A pani rozmawiała ze mną w okienku. Wyobraźcie sobie. Już to mówiłem kilka razy, że u nas się nie rozmawia, a tu pani ze mną rozmawiała. Życzę miłej podróży, powiedziała. No i tyle. Idę czekać na swój pociąg. Najpierw jadę do Rzeszowa, a tam później zobaczymy. Dworzec autobusowy w Rzeszowie. I mamy tutaj ładowarkę USB. I to jest jeszcze na takim poziomie, nie to jak to było w Czarnowcach, jak widzieliście. Że trzeba było aż tam, gdzieś tutaj telefon stawić, na takim poziomie. No to co, jestem w innym świecie. Bardzo się martwiłem, jak pojechać do Zielonej Góry, ale zobaczcie, to jest właśnie Polska i Polacy. Masz trasy przez Wrocław, mogę cię zgarnąć z Wrocławia do Zielonej. Czyli ktoś z Polaków się odezwał i powiedział, że może mnie zabrać ze sobą i będzie na mnie czekał o 12:20. Ja jestem po prostu, ja jestem tak w szoku, że nie jestem teraz emocjonalny. Siema. <laughs> Dzięki w ogóle, że przyjechałeś, bo...
Spoko. Tam do kumpla jedziesz, tak?
Tak, mój kolega z klasy.
Co musiałem, jak wjeżdżałeś do Polski, to musiałeś powiedzieć, gdzie będziesz?
Tak, wszystko, tak, dokładnie powiedziałem. O, strasz.
No, jest wszystko.
<laughs> Wow.
Mam wszystkie twoje filmy obejrzane.
Tak?
No a ja.
<laughs> No zobaczcie, nieźle, co? Jeszcze napisałem, słuchaj, ja przyjadę o 12:20, on tak, nie, no nie ma problemów. <laughs> No to co, ostatnia podróż na te 2 tygodnie. Będę siedział dalej w mieszkaniu. No tak, tu się zapina pasy, ja zapomniałem też Polska, Europa, <laughs> u nas to tak rzadko. To niech Polska się dowie o takich ludzi.
Przyjechałem po Romana, naszego podróżnika wielkiego. No i właśnie go wiozę do nowego domu.
70 km. No to w sumie jedyna galeria Mołdawii. O, ładnie wygląda.
No, dużo jest.
Potrzebuję jeszcze poczekać 2 godziny, bo oni śpią teraz. Nie puścili mnie do mieszkania. <laughs> Parę godzin tutaj na stacji i mam tutaj kilometr do nich. Jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem z tego, że ten ziomek podwiózł mnie i czekał na mnie do 12. Polska za każdym razem pokazuje, że to jest moje miejsce na ziemi. What the fuck? Видите этот лифт? А, привет, привет, да, добро.
Привет!
Ты сейчас... Это такой абсурд, на самом деле, я мог пол Польши только что проехать, <laughs> а теперь я должен сидеть дома. Teraz się dowiedziałem, przepraszam, że ja jestem taki martwy, ale teraz się dowiedziałem, że tutaj... Kładę się spać, bo była to dobra, dobra, długa podróż. Jaki ja jestem zadowolony. Zobaczcie, to będzie moje więzienie na te 10 dni. Ale potem będzie fajnie. Już jest dobrze. Trzeba skupić się na pracy, czyli edytować filmiki. Ach, nie mogę oddychać. Coś innego w powietrzu chyba. Ja spać.